Doświadczenie zobrazuje nam utleniający charakter anionów dichromianowych Cr2O7 2-. Do zakwaszonego roztworu dichromianu 6 potasu dodaję najpierw K2SO3 zawierającego aniony SO3 2-, siarczanowe 4, będący dobrym reduktorem. Roztwór w kolbce zmienia barwę z pomarańczowej do zielonej, pochodzącej od kationów chromu 3. Do drugiej probóweczki dodaję roztworu zawierającego kationy żelaza 2, dobrego reduktora. Źródłem Fe2+ jest roztwór wodny FeSO4. Zaobserwujemy zmianę barwy też z pomarańczowej w kierunku barwy zielonkawej, zielonej, pochodzącej od jonów chromu 3. Tą barwę można zaobserwować lepiej po rozcieńczeniu roztworu wodą destylowaną. Do trzeciej kolbki dodamy roztworu anionów jodkowych, którego źródłem jest jodek potasu. W tej trzeciej kolbce wytrącił się osad jodu. Jod jest słabo rozpuszczalny w wodzie. Widzimy ten osad. Zastanówmy się, jak będzie przebiegała reakcja dichromianu 6 potasu z siarczanem 4 potasu w środowisku kwaśnym. Chrom jest na szóstym stopniu utlenienia w K2Cr2O7, natomiast siarka na czwartym stopniu utlenienia. Możemy więc napisać uproszczony bilans elektronowy. Dwa atomy chromu na szóstym będą przechodziły do dwóch atomów chromu na 3+, czyli do kationów chromu. Przyjmuje każdy 3 elektrony, a więc 6 elektronów. Taką reakcję możemy zapisać w postaci reakcji połówkowej bilansu. Wtedy mamy Cr2O7 2-, przyjmuje 6 elektronów w obecności 14 kationów wodorowych. Powstają dwa kationy chromu 3, 2Cr3+ i jeszcze 7 cząsteczek wody. Druga reakcja bilansowa to jest reakcja utlenienia siarki na czwartym stopniu utlenienia. Oddaje 2 elektrony, przechodzi na typowy szósty stopień utlenienia i równanie połówkowe zapiszemy w bardzo prosty sposób. SO3 2- oddaje 2 elektrony. W obecności wody powstaje SO4 2- i zostają po prawej stronie równania dwa kationy wodorowe.
Musimy teraz zbilansować elektrony. Pomnożymy więc pierwsze równanie bilansowe razy 1, drugie razy 3 i możemy wpisać produkty naszej reakcji. Będzie to Cr2SO4 3 razy wzięte. Tu chrom jest na stopniu utlenienia 3 plus K2SO4. I jeszcze produktem reakcji będzie woda. Współczynniki zrównania reakcji wpiszemy do reakcji. Są dwa atomy chromu po lewej i prawej stronie równania i 3 siarczany 4. Po prawej stronie musimy 4 siarczany 6 napisać, ponieważ mamy dwa kationy potasowe. Uwzględnimy też kwas siarkowy. Damy 4 cząsteczki kwasu siarkowego, będą 4 cząsteczki wody. To jest zapis cząsteczkowy. W zapisie cząsteczkowym nie uwzględniamy dysocjacji, czyli rozpadu na jony. Natomiast zapis jonowy, prostszy i pokazujący istotę reakcji redoks, czy też innych reakcji, uwzględnia tylko te jony, w których następuje zmiana stopni utlenienia. A więc wpiszemy na podstawie równania cząsteczkowego równanie jonowe. Mamy Cr2O7 2- plus 3SO3 2- i 8 kationów wodorowych daje 2 kationy chromu 3 i 3 aniony siarczanowe 6. Powstaje jeszcze 4 cząsteczki wody. W tej reakcji utleniaczem będzie Cr2O7 2-, pochodzące z dichromianu potasu, reduktorem będzie SO3 2-. Kation chromu 3 jest produktem, który powstał z utleniacza. Zapiszmy równanie reakcji dichromianu 6 potasu z kationami żelaza 2 znajdującymi się w FeSO4. Zapis jonowy pokazuje jony, które biorą udział w reakcji. Cr2O7 2- zawiera dwa atomy chromu na szóstym stopniu utlenienia. Przyjmują one 6 elektronów i powstają dwa kationy chromu 3 o barwie zielonkawej. Natomiast kation żelaza 2 oddaje jeden elektron, powstaje kation żelaza 3. Żelazo 2 zostało utlenione do żelaza 3.
Musimy zbilansować elektrony. Mnożę pierwsze równanie razy 1, drugie razy 6 i zapiszemy po prawej stronie równania 2Cr3+, dwa kationy chromu 3 i zapiszemy, że powstają jony żelaza 3. Zgodnie z bilansem elektronowym tych jonów będzie 6. Powstaje również woda. Musimy uwzględnić współczynniki po stronie lewej, dajemy 6Fe2+ i 7 tlenów po stronie lewej, 7 cząsteczek wody, 14H+. Równanie jest uzgodnione. Anion Cr2O7 2- jest utleniaczem, ma barwę pomarańczową, natomiast kation żelaza 2 jest reduktorem. Produktem reakcji redukcji utleniacza jest kation chromu 3 o barwie zielonkawej. Na podstawie równania jonowego możemy sporządzić zapis cząsteczkowy. Napiszemy K2Cr2O7 plus FeSO4 i jeszcze H2SO4. To był kwas, którym zakwaszaliśmy nasz roztwór. W produktach będzie Cr2SO4 3 razy wzięte, siarczan 6 chromu 3 plus Fe2SO4 3 razy wzięte, zawierające żelazo na trzecim stopniu utlenienia, K2SO4, ponieważ kation potasu pochodzi z dichromianu potasu, i woda. Na podstawie bilansu elektronowego możemy jeszcze raz oznaczyć stopnie utlenienia, te, które były zmienione, i wpiszemy do równania współczynniki. Jedynka przy dichromianie i przy siarczanie chromu 3, szóstka i trójka przy związkach żelaza. Liczymy aniony siarczanowe po stronie prawej równania. 3 plus 9 plus 1 to będzie 13. Po stronie prawej mamy 6, czyli musimy dopisać 7 cząsteczek kwasu siarkowego. Powstaje 7 cząsteczek wody. Zapiszmy równanie reakcji anionów dichromianowych 6 z anionami jodkowymi. To równanie rozpoczniemy od zapisania bilansu elektronowego. Anion dichromianowy 6 przyjmuje 6 elektronów. Chrom jest na szóstym stopniu utlenienia, ale przechodzi do trzeciego stopnia utlenienia. W roztworze pojawiły się kationy chromu 3. Musimy uwzględnić dwójkę po prawej stronie równania, dlatego że była dwójka przy Cr2O7 2-. 7 cząsteczek wody wynika z 7 atomów tlenu w dichromianie. Zapiszmy stopnie utlenienia 6 przy chromie po lewej stronie, 3 przy chromie po stronie prawej. Aniony jodkowe oddają elektrony. W naszej zleweczce pojawił się jod. Zbilansujemy elektrony, mnożąc drugie równanie bilansowe razy 3. Tak więc po stronie prawej równania mamy kation chromu 3, jod oraz wodę. Jeżeli wpiszemy dwójkę przy chromie i szóstkę przy anionach jodkowych i trójkę przy cząsteczkach jodu, to właściwie równanie już jest po wpisaniu 14H+ zbilansowane. Podobne równanie reakcji zapiszemy cząsteczkowo. W zapisie cząsteczkowym uwzględniamy tylko wzory cząsteczek. Zamiast chromu 3 zapiszemy siarczan 6 chromu 3. Musimy też wprowadzić po prawej stronie K2SO4, żeby zbilansować kationy potasu. Wpisujemy współczynniki i praktycznie rzecz biorąc równanie reakcji jest już skończone. Zwróćmy uwagę, że Cr2O7 2- pomarańczowy dichromian 6 potasu, czy anion dichromianowy 6 jest utleniaczem, natomiast jodki są dobrym reduktorem.
Kursar.pl. Maturalnie, że proste.